Witam i pozdrawiam. Tyle mam już zrobionego wichra. Także nawet kupiłem sobie na GPM 1:200 w skali 1:200 marynarzy. To są marynarze fototrawione. Pomalowałem tak jak, o, żeby to jeszcze nie było złote. Czym miałem. Także nadbudówka jest, znaczy maszt jest nie jest kompletny, bo maszt będzie wyglądał tak jak tutaj jest. Ale chciałem, po prostu musiałem ten pierwszy, ten główny wstawić, żeby to wkleić, nie? To jeszcze pójdzie lampa, ale brakło mi kleju. Także będę kończył za jakiś czas, bo jutro jest poniedziałek, to i tak jutro jadę do Warszawy, bo we wtorek jedziemy z żonką do Łęcznej na kontrolę roczną pooperacyjną. Tutaj widzimy, może sobie wezmę, takie żółte to jest wata wklejona na karabinki, bo akurat tutaj strzelają z karabinów. Dlatego tutaj są też marynarze, który przy karabinku jest, a jeden tutaj z tyłu stoi. To samo jest z drugiej strony. Ten komin dopiero wkleję, środkowy, ten trzeci, jak te drobne tajle powklejam. Tego musiałem już wkleić i z tymi do komina, z tymi częściami, dlatego że to będzie ten drut szedł, maszt dalej i on by potem, żebym potem nie miałbym jak tego po prostu komina wstawić. Dlatego właśnie tak postanowiłem zrobić. A dopiero potem będę kleił dalej. Także tutaj też widzimy, zrobiłem balustradę sobie przy dziale B, działo B. Także tak wygląda. Olinowankę już zrobiłem. Oczywiście to jest świeżo malowane, dlatego ten maszt na czarno, bo miałem połączone srebrny ze złotym miedziowym drutem. Tu też widzimy, akurat ucieka ostrość. Akurat taka. O, teraz coś przyszło lepsze. Tu też jeden żołnierz przy karabinie jest, strzela. Drugi marynarz tutaj wskazuje do góry lecące samoloty. Może ja pójdę z tym do światła, będzie może lepsza widoczność tych marynarzy. Tutaj przy świetle może będzie lepsza widoczność. To żółte to jest przy karabinkach metalowych, to jest wata pomalowana na żółto. Czyli jak strzelają, tutaj są marynarze. One są w skali 1:200, te marynarze to są bardzo malutkie, ale są. Są.
O, to może z tyłu będzie widać marynarz, no bo one są pomalowane. No tam widać rękę pokazuje. One są tak pomalowane. Te marynarze takim ciemno-niebieskim. Czarne włosy, biała czapeczka. No ale malować taką cienkie drociki to blaszki to też nie jest tak proste. No ale są marynarze. Bardzo ładne. O, tutaj akurat w samym środku centrum koło tych żółtych jest marynarz. Wicher przepłynął na więcej wizyt przed wojną do innych państw. Szkoda tylko, że kiedy przerwana została operacja Rurka przez zastępcę dowódca Gryfa, wiadomo, w nalocie wybuchy bomby przy Gryfie, to te bomby zabiły parę marynarzy i dowódcę Gryfa, a jego zastępca postanowił wszystkie miny wywalić do wody i powrócił do Helu, ale nie powiadomił dowódcę Wichra, że operacja Rurka jest skończona. A Wicher miał właśnie w tej operacji Rurka osłaniać tą operację, czyli osłaniać miał Gryfa, osłaniać miał minowce. Gdyby wiedział, że operacja Rurka została wycofana, to pewnie wystrzeliłby w torpedy w okręt, w dwa niszczyciele, które płynęły z Kilonii w kierunku Niemiec, potem do Kilonii płynął krążownik. W nocy też właśnie Wicher widział, ale niestety nie chciał zdradzić swojej pozycji, nie chciał też zdradzić operacji Rurka. Ale to dużo było takich nieporozumień w czasie wojny, że się marynarze nie powiadamiali. No szkoda, po prostu szkoda. Jest to niszczyciel wcześniej zwany też wcześniej przed wojną kontrtorpedowiec, później zmieniono nazwę na niszczyciel. ORP Wicher jest to wydawnictwo WAK. Jest to wydawnictwo z tego roku, numer drugi, 2023, wzór 1939. Także piękny okręcik będzie. Jak będzie skończony, to będzie elegancki. Bardzo mi się podoba. ORP Wicher to w ogóle w historii polskiej marynarki wojennej okręt, symbol. W pierwszym w dziejach naszej floty niszczycielem. W chwili wejścia do służby nazwano go kontrtorpedowcem, a zarazem pierwszym nowym okrętem w porównaniu ze wszystkimi starymi nabytkami, które jednocześnie były jednostkami starymi i nabytkami, które jednocześnie były wysłużonymi.
Wicher wraz z bliźniaczym okrętem ORP Burza, który wszedł do służby nieco później, przez niemal całe lata 30. stanowił dumę narodową, a w czasie tragicznego dla Polski września 1939 roku stał się symbolem samotnej i heroicznej i skazanej z góry na klęskę walki z hitlerowskim najeźdźcą. W obronie polskiego wybrzeża ten dumny okręt, tak często odwiedzający zagraniczne porty przed wojną, ze znakomicie wyszkoloną załogą, wśród której artylerzyści osiągnęli najwyższe we flocie rezultaty w czasie ćwiczeń, musiał ulec przeważającym siłom wroga po ataku na nasz kraj 1 września 1939 roku, zatopiony przez samoloty Luftwaffe. I dlatego właśnie prawdopodobnie, że miał najlepsze osiągnięcia, najlepsze cele, najlepiej trafiali ci artylerzyści i to zdecydowano się, że ten Wicher zostanie i będzie bronił wybrzeża, a pozostałe trzy okręty Burza, Błyskawica i Grom wykonali operację Pekin i oddaliły się, odpłynęły do Wielkiej Brytanii. Tutaj jest bardzo piękna książka Okręty Polskiej Marynarki Wojennej, to jest tomik numer 27 ORP Wicher. Ja akurat właśnie kupuję tylko te tomiki okrętów, które będę sklejał. Tutaj widzimy okręt Wicher w 1930 roku. On też nie miał litery W, bo litera W dopiero przyszła, jak do Polski wpłynął drugi okręt ORP Burza w 1932 roku i od tamtej pory właśnie okręty miały te litery, tak? W, B miał Burza, G miał Grom, ale Błyskawica nie zdążył mieć namalowany numer BL, ponieważ zmieniły się pod koniec 1937 roku, zmieniły się rozkazy o numerach taktycznych okrętów i ta litera W została zmazana. A tu jest akurat w malowaniu w 1935 roku, też miały tylne maszty te okręty, ale później te maszty tylne zrezygnowano, przezbrojono je i w ogóle zamalowano te litery. Także tutaj są w ogóle bardzo ciekawe. Tyle tomików jest, 50 sztuk się ukazało, a ja sobie kupię tylko te, co będę kleił. Tutaj mamy ORP Wicher, niszczyciel, wcześniej zwany kontorpedowiec. To akurat jest Wicher. Na zdjęciu wykonanym w drugiej połowie lat 30. Tu widzimy z marynarzami na dziobie. Piękny okręcik. Tutaj widzimy Stare torpedowce w czasie ćwiczeń na Bałtyku, pierwszy ORP Podhalanin, za nim ORP Ślązak i ostatni w szyku ORP Krakowiak. Tutaj widzimy francuski niszczyciel Ouragan, który akurat z numerem 15, jak pływał pod francusko-polską banderą, to miał numer H16 taktyczny. Tutaj jest komando Jerzy Świrski, szef kierownictwa Marynarki Wojennej od lipca 1925, a fotografia jest z 1928 roku. Także piękna książka. Tu widzimy francuski niszczyciel Simon na zdjęciu, bliźniak Wichra. A tu widzimy widok na rufę ORP Wicher. Przepiękne. Fajne są w ogóle zdjęcia, ilustracje. Tutaj widzimy akurat Wicher w budowie na pochylni w stoczni francuskiej w 1927 roku. Tutaj też mamy budowa Wichra w 1927. Pomyślcie, że tak z takich szkieletów powstaje potem taki potężny okręt. Ceremonia wodowania ORP Wicher miała miejsce 10 lipca 1928 roku. Tutaj jest jeszcze jedno zdjęcie uroczystości wodowania pierwszego polskiego niszczyciela ORP Wicher, 10 lipiec 1928 rok. Widzimy, zjeżdża na pochylni do wody. Tu jest Wicher w pierwszych miesiącach swojej służby pod biało-czerwoną banderą. Widzimy jeszcze tylnie, tyle miał jeszcze maszt. Tutaj mamy niszczyciel z okresu prób we Francji jeszcze bez uzbrojenia. Widzimy na okręcie jeszcze tych armat nie miał zamontowanych. Tutaj widzimy moment montażu dziobowej armaty kaliber 130 mm na ORP Wicher. Z żurawiem zamontowali. Obsługa przy armacie numer 2 ORP Wicher podczas ćwiczeń. Tutaj widzimy, jak dymią kominy. Tak zwany trójkominowiec był on i Burza. Tu też jeszcze jedno zdjęcie bez uzbrojenia na próbach morskich. Tu widzimy już z uzbrojeniem działa kaliber 130 mm.
Tu widzimy załadunek torpedy do wyrzutni na pokładzie ORP Wicher. Tu widzimy szkice głównych armat na ORP Wicher, kaliber 130 mm. Tu widzimy obsługa działka. Widzimy marynarzy trzech akurat. Obsługa przy działku przeciwlotniczym kaliber 40 mm. Tu widzimy wichra w całej okazałości. Fajne są to takie zdjęcia stare. Tu mamy służbę przedwojenną ORP Wicher. Tu mamy, widzimy gali banderowej oświetlenie. Tu widzimy z lewej strony ORP Wicher, jeden z torpedowców i statek Polonia, które były wizytą w sierpniu 1931 roku w Tallinie. Także widzicie, między statkiem Polonia a Wichrem jest torpedowiec. Dlatego te duże właśnie niszczyciele wcześniej nazywano przed wojną kontrtorpedowce. Też widzicie, jaki ten torpedowiec jest do Wichra bardzo mały. A też okręt wojenny. Tu widzimy marszałek Józef Piłsudski na pokładzie Wichra. On gdzieś w jakimś zagranicznym porcie był. Z Madery, o, w Maderze był marszałek Józef Piłsudski na rafowym pokładzie ORP Wicher w marcu 1931 roku podczas rejsu z Madery do Gdyni. O, w Maderze był leczony. Bo ja to czytam akurat, już to wiem, nie? A tutaj schodzi z pokładu ORP Wicher i później właśnie taką pamiątkową tablicę na ORP Wicher zamontowano, że na okręcie przebywał Józef Piłsudski. Tu widzimy, Wicher odbija od nadbrzeża. Jeszcze widzimy tylny maszt. Piękny okręt, piękny. Tutaj widzimy Wicher w pierwszych latach swojej służby. Widziano od rufy. No jak będę miał mojego Wichra właśnie bez tego tylnego masztu, bo już będę miał go w czasie wojny, bo on był przezbrojony. W 1937 roku była właśnie zmiana i właśnie maszt był ściągnięty w 1938 roku chyba. Tutaj widzimy Wichra, burza, a za nim płyną trzy okręty podwodne francuskie, znaczy polskie, budowane we Francji, trzy drapieżniki, Wilk, Żbik. W 1932 w sierpniu w czasie wizyty w Sztokholmie.
Tutaj widzimy też Wicher w lipcu 1933 roku wita dwa szwedzkie pancerniki obrony wybrzeża, które przybyły do Polski z wizytą. Tutaj widzimy dziobowa część wichra. Piękne zdjęcie. Tutaj widzimy wichra i burzę. Burza jest pierwszy z lewej. Przy burcie jest zacumowany wicher. Fajne zdjęcia. Tu jeszcze widzimy z tą literą W. A, to widzę, że maszt miał rozebrany wcześniej, bo tylnego masztu już nie ma. No ale w 37 roku miał ściągnięty ten maszt. Zdjęcie z 35 roku. A, to właśnie. To widzimy, że już jest bez tylnego masztu. To trochę to dziwne, bo tutaj widzimy zdjęcie z 35 jeszcze z tym tylnym masztem. Początek. Czyli w drugiej połowie 35 ten maszt ściągnięto. Część załogi ORP Wicher na dziobie. Tu widzimy burza. Wicher płynie za nim z tyłu. W drugiej połowie lat 30. Widzimy już, że są bez tylnych masztów. A tu widzimy pancernik Schleswig-Holstein, który wpłynął do Gdańska, żeby potem rozpocząć drugą wojnę światową. Tu widzimy marynarzy i okręt Gali Banderowej. Tutaj też widzimy wichra. Fajne zdjęcie. Fajna książka. A tu widzimy też jeszcze wichra. Ostatnie 3 dni to jest akurat książka. Tutaj opisuje ostatnie 3 dni. Tutaj widzimy stawiacz min Gryf, który wykonywał operację Rurka razem z Wichrem. Tutaj na ORP Wicher. Załoga. Tutaj czyszczenie lufy na wichrze. Tutaj widzimy miny na pokładzie ORP Gryf. I tutaj widzimy wichra. Cały okręt piękny.
Muszę sobie pomagać, nie? A tutaj jest niemiecki niszczyciel Launcher Lambert Mass na zdjęciu z 1937 roku. Właśnie do tej klasy dwa niszczyciele właśnie były widoczne. Załoga Wichra zobaczyła w nocy. Był bardzo widoczne były. Tylko że jak powiedziałem, Wicher właśnie nie chciał sobie zdradzić pozycji operacji Rurki, też w ogóle nie chciał zdradzić, dlatego nie zaatakował go, ale mógł, jakby się dowiedział wcześniej, jak mówiłem, że operacja Rurka została przerwana, to pewnie wystrzeliłby torpedy te dwa niemieckie niszczyciele, bo Wichra te okręty niemieckie nie widziały. Zasłaniał księżyc, a Wicher dwa niszczyciele, a księżyc właśnie oświetlał te oddali dwa niemieckie niszczyciele. Tu widzimy też Wichra u zmierzchu. Dziobowa artyleria Wichra. Przepiękne. Jeszcze muszę skleić w moim okręcie takie coś. Tu mamy dowódcę ORP Wicher, komandor porucznik Stefan de Walden. A tutaj widzimy przechylony, zatopiony po nalocie w porcie helskim ORP Gryf. A tutaj widzimy na boku leży ORP Wicher. A tutaj widzimy, Wicher został odholowany przez Niemców na mieliznę. Taki rysunek, szkice Wichra. Jeszcze tu z tym masztem. Niszczyciel ORP Wicher. Też widzimy, tej litery nie miał, ponieważ w 1937 roku pod koniec to miał te litery, była zmiana rozkazów, to te litery były. A tutaj jak w każdym zeszycie potem są odpowiednie te modele, które były ukazały. Na przykład tu mamy Wichra w skali 1:100. Model kartonowy. Tylko akurat on był przedwojenny, bo jeszcze miał literę W. Jak wybuchła wojna, to tej litery już nie miał. I takie modele, które się ukazały właśnie z Wichrem z mojego modelarza. Ja akurat miałem tego z GPM-u, ten żółty taki. GPM miałem w latach 90. i ten military model miałem i teraz też go mam. Orła mam już sklejonego, a Wichra będę przerabiał na okręt francuski, polsko-francuski Ouragan. Też widzimy model fajnego niszczyciela. Tu już widzimy bez litery W, tu widzimy, ktoś zrobił model w skali 1:200 w gali banderowej. A tu widzimy model w skali 1,72, czyli bardzo potężny kolos, pewnie ponad metr miał. A tu widzimy modele, które się ukazały plastikowe do sklejenia. To są plastikowe do sklejenia.
To są modele plastikowe. W skali 1:400 i w skali 1:700. No tu właśnie jest cały zestaw tych gazetek. Tutaj więcej nic. A jeszcze z tyłu są właśnie. Tutaj mamy wichra w 1937 roku. Ale pod koniec roku zmiana była rozkazu, to wichrę potem zamalowano. I tutaj widzimy Wicher w 1939 roku. Także jeszcze raz pokażę ten okręt. Tutaj mamy okręt. Proszę zobaczyć. Także tyle mamy sklejonego. Fajnie te karabinki strzelają. Także elegancko. Bardzo mi się podoba. Także on będzie piękny, jak będzie cały skończony, nie? Takie małe części tu widzimy. Dużo małych części. Tu jeszcze dojdzie właśnie lampa. Tu coś do góry jeszcze dojdzie, ale to brakło mi kleju. Dobra, to na razie, hej. Do następnego.